Dobra, no więc cześć, witajcie. Słuchajcie, jako że zbliża się koniec wakacji, tutaj plan moich streamów i moich y, filmów ogólnie się trochę zmieni. Mianowicie streamy chyba będą o dziewiętnastej. Jeszcze nie jestem pewien, bo zobaczę, jak mi akurat plan lekcji będzie pasował. Ale tak myślę, streamy najprawdopodobniej o dziewiętnastej i nie codziennie, a dwa, trzy razy w tygodniu plus weekendy. I no, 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 no. Teraz ruszamy z let's playami ogólnie, nie będziemy już nagrywali bitew czy coś takiego, chyba że naprawdę będą jakieś fajne. Bo ruszam też dzisiaj z serią waszych bitew. No i, i z tą serią let's play, tak? Zaczniemy chyba od Mirror's Edge'a. No i dobra, i ogólnie jakoś na początku wakacji zaczynałem grać, tak? I nie spodziewałem się tego, że was, no, tyle osób się zrobi. Na Facebooku już jest trzydzieści osób. W tym momencie jest czternaście subskrypcji, to jest kurczę dużo, jak dla takiego początkującego youtubera, który nic praktycznie nie robi. I do tego ma jeszcze zrąbany sprzęt, tak? Bo ja na swoim kompie, no niestety, ale wyciskam z niego wszystko. Ostatnie soki, żeby wam zapewnić jak najlepszy content, tak? Ale dobra, nie o to chodzi. Yy, w sumie to tak już wszystko, co chciałem wam powiedzieć. <laughs> Wyszło niecałe dwie minuty materiału. No ale okej. Mówiłem, że będzie vlog na koniec wakacji. No teraz myślę, że no będzie też trochę tych vlogów. Jak coś się będzie fajnego działo, czy coś, to też z kamerą będę leciał. Mm, mm, no. I to by chyba było na tyle. Także lajkujcie, subskrybujcie, followujcie, komentujcie. A ja się z wami żegnam. Cześć.